Cześć, ja jestem Michał, a w dzisiejszym odcinku Bayern wygrywa 4-0 z Wolfsburgiem, Lewandowski pobił rekord Mullera. Robert z kolejnym wyróżnieniem otrzymał solną piłkę. To koniec, Inter Mediolan rozwiązał kontrakt z Christianem Eriksenem. Poważne zarzuty postawione Mauro Icardiemu i Wandzie Nara. Strzelił karnego, po czym wyleciał z boiska. Neymar podpisał kontrakt z Facebookiem. Poznaliśmy terminarz oraz rywali Polaków w Lidze Narodów. Paulo Sousa opuści kadrę przed barażami? Pod ostatnim filmem zobaczyłem ponad 15 tysięcy łap w górę, a to oznacza tylko jedno z mojej strony. Brak pytań. Witam wszystkich 600 nowych widzów. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz kanału, a chcesz sprawić mi prezent na święta, klikaj czerwony przycisk tam na dole. Wczoraj wyjątkowo filmu na kanale nie było, ale teraz do 23 grudnia widzimy się codziennie o 6 rano. Lećmy z newsami. Miłego oglądania. Za nami piłkarski piątek, w którym niektóre drużyny zagrały po raz ostatni w tym roku. W Niemczech Bayern Monachium podejmował VfL Wolfsburg. Oczywiście w podstawowym składzie gospodarzy znalazło się miejsce dla Lewandowskiego, który lubi strzelać temu klubowi. Tak było również tym razem. Bayern wygrał 4-0, a autorem jednego z trafień był właśnie Polak. A już się martwiliśmy, że napastnik zakończy rok bez gola. Robert tym samym stał się samodzielnym rekordzistą pod względem strzelonych bramek w Bundeslidze w roku kalendarzowym. Ma ich na koncie 43. Wyrównał też osiągnięcie Cristiano Ronaldo, 69 bramek we wszystkich rozgrywkach. Po wygranej nad Wolfsburgiem Bayern zimę spędzi na fotelu lidera z 43 punktami. Natomiast Lewandowski zrobi to samo, tylko w fotelu lidera klasyfikacji strzelców. W trwającym sezonie Bundesligi trafiał 19-krotnie. We Włoszech rozegrano dwa spotkania. W pierwszym Lazio Rzym okazało się lepsze od Genoi, wygrywając 3-1. W drugim mistrzowie Włoch, czyli Inter Mediolan, pokonał Salernitanę 5-0. Ostatnią kolejkę przed zimową przerwą zainaugurowała polska Ekstraklasa. W niej Wisła Kraków rozgromiła Termalikę 3-0. Natomiast Wisła Płock odniosła kolejne zwycięstwo na własnym obiekcie, wygrywając z Lechią Gdańsk 1-0. Po co Robertowi Lewandowskiemu złota piłka, skoro w Polsce może liczyć na solną piłkę? Szybki skrót wydarzeń dla tych, którzy nie wiedzą, o co chodzi. Z wyników plebiscytu France Football nie był zadowolony radny Wieliczki Kamil Jastrzębski. W związku z tym zaproponował on uhonorowanie Lewandowskiego, przyznając mu specjalną nagrodę. Jest nią solna piłka, tytuł najlepszego piłkarza na świecie oraz dyplom dla człowieka roku 2021. Tak swoją inicjatywę uzasadnił sam Kamil Jastrzębski. Robert, ten rok w twoim wykonaniu był majstersztykiem. Chcemy w imieniu mieszkańców uhonorować i docenić te osiągnięcia, dlatego postanowiliśmy przyznać symboliczną solną piłkę. Życzymy dalszych sukcesów i wierzymy, że w końcu sięgniesz po upragnioną nagrodę. O przedsięwzięciu pana Kamila informowaliśmy już jakiś czas temu. Tak się złożyło, że radny Wieliczki obejrzał nasz materiał i postanowił do nas napisać, wspominając jednocześnie o solnej piłce. Jak widać, słowa nie były rzucone na wiatr, a zostały wręcz uplastycznione.
We Włoszech doszło do rozwiązania umowy, o której mówiło się już od dłuższego czasu. Mam tu na myśli oczywiście Christiana Eriksena, który przez regulamin włoskich rozgrywek nie może grać w Interze z wszczepionym kardiowerter defibrylatorem. W piątek mistrz Włoch na swojej stronie internetowej poinformował o rozwiązaniu kontraktu za porozumieniem stron. Chociaż Inter i Eriksen teraz się rozstają, więź nigdy nie zostanie zerwana. Dobre czasy, gole, zwycięstwa, świętowanie Scudetto z kibicami poza San Siro – wszystko to na zawsze pozostanie w historii Nerazzurrich. Eriksen na San Siro trafił zimą 2020 roku z Tottenhamu. Od tamtego czasu w barwach Interu zagrał w 60 spotkaniach. Co dalej z karierą Duńczyka? Rozwiązanie umowy z włoskim klubem nie oznacza końca kariery. Christian z pewnością będzie chciał spróbować wrócić do futbolu. Miejscem jego powrotu ma być Ajax Amsterdam. W ciągu ostatnich kilku miesięcy Mauro Icardi i Wanda Nara są parą, o której mówi się najwięcej. Najpierw głośno było o ich domniemanym rozstaniu, do którego ostatecznie nie doszło. Teraz na jaw wychodzą nowe sprawy, które są bardzo poważne i mogą się dla pary bardzo źle zakończyć. Jak donosi La Gazzetta dello Sport, Mauro i Wanda zostali oskarżeni o pranie brudnych pieniędzy oraz oszustwa podatkowe. O co chodzi dokładnie? Para jakiś czas temu założyła firmę Work Marketing Football SRL, która miała gromadzić fundusze zebrane przez Mauro. Problem w tym, że na koncie pojawiały się pieniądze z innych, najprawdopodobniej nielegalnych źródeł. Były one ukrywane przed urzędem skarbowym, co jest całym sednem tej sprawy. Sprawa jest bardzo poważna. Fernando Minguez, który wytoczył wspomniane oskarżenie, poprosił argentyński wymiar sprawiedliwości o tymczasowy areszt dla Mauro i Wandy. Do kuriozalnej sytuacji doszło w Chorwacji, gdzie piłkarz został wyrzucony z boiska po strzeleniu karnego. Sytuacja miała miejsce w trakcie ligowej rywalizacji pomiędzy NK Istra a Dinamo Zagrzeb. Pod koniec spotkania do wykonania jedenastki podszedł Bruno Petković. Zrobił to w dość specyficzny sposób, jak się później okazało nieprzepisowy. Sędzia to wyłapał i pokazał piłkarzowi żółtą kartkę. Jak się później okazało, było to już drugie żółtko, dlatego Petković wyleciał z boiska. Czerwona kartka nie przeszkodziła Dinamie w wygraniu spotkania 2-0. Neymar podpisał kontrakt, który ze światem sportu ma bardzo mało wspólnego. Brazylijczyk związał się umową z platformą Facebook Gaming. Ogłosił to za pośrednictwem swojego Instagrama. Granie w gry to jedna z moich największych pasji i bardzo jestem zachwycony, że mogę wam ogłosić moją współpracę w roli streamera z Facebook Gaming. Obserwujcie moją stronę na Facebooku. Nie mogę się doczekać, żeby znów cieszyć się streamowaniem z wami. Wcześniej Brazylijczyk bardzo często streamował na Twitchu. Tam jednak został zbanowany przez ujawnienie numeru telefonu kolegi z kadry Richarlisona. W związku z tym Neymar nadal będzie aktywny w internecie, tym razem jednak na innej platformie.
Polska poznała swoich przyszłych rywali w ramach dywizji A Ligi Narodów. Losowanie grup odbyło się w miniony czwartek. Biało-czerwoni trafili do grupy D, w której zagrają z Belgią, Holandią oraz Walią. Trzeba przyznać, że rywale są bardzo atrakcyjni. Kiedy zostaną rozegrane mecze w ramach Ligi Narodów? Jako pierwsze informacje podał rzecznik prasowy Jakub Kwiatkowski. Zwróćcie uwagę na to, że w pierwszej połowie czerwca rozegramy aż 4 spotkania. U siebie z Walią i Belgią, na wyjeździe z Holandią i ponownie Belgią. Pozostałe dwa mecze u siebie z Holandią i na wyjeździe z Walią rozegramy we wrześniu. Czerwiec zapowiada się niezwykle intensywnie dla reprezentacji Polski. Wiemy, z kim zagramy w Lidze Narodów. Nie wiemy jednak, kto w tym czasie będzie prowadził kadrę. To jest oczywiście mocno uzależnione od wyników baraży. Jeżeli je przegramy, na 99% Paulo Sousa pożegna się z kadrą narodową. Jest jeszcze inna opcja, o której w tym tygodniu mówiły media. Według doniesień brazylijskiego Globo Esporte zatrudnieniem Portugalczyka zainteresowane jest Flamengo. Jest to klub w Ameryce Południowej, który uchodzi za jeden z największych w tamtym rejonie świata. Oferta z pewnością byłaby kusząca dla trenera Sousy. Wiele jednak wskazuje na to, że Paulo nie opuści reprezentacji Polski. Przyznał to w rozmowie z portalem Onet rzecznik prasowy PZPN-u Jakub Kwiatkowski. Z trenerem ostatnio rozmawialiśmy o barażach. Dla nas sytuacja jest prosta. Był niedawno w Polsce i nic nie mówił o tym, że gdzieś indziej się wybiera. Tylko rozmawialiśmy o przygotowaniach do baraży. Kartka z kalendarza. 18 grudnia 1966 roku w Dębicy urodził się Leszek Pisz. Były reprezentant Polski i były piłkarz takich klubów jak Legia Warszawa czy Igloopol Dębica. Tego samego dnia 1969 roku na świat przyszedł Santiago Canizares. Były reprezentant Hiszpanii i były zawodnik takich drużyn jak Real Madryt czy Valencia. 18 grudnia 1990 roku w Wilnie urodził się Arvydas Novikovas, reprezentant Litwy i były piłkarz m.in. Legii Warszawa i Jagiellonii Białystok. Dzięki za uwagę, jeżeli wspierasz moją pracę, subskrybuj kanał, widzimy się jutro o 6:00. Do zobaczenia!